Dobra, panowie, sorki, bo ja... Mój ojciec grał za mnie tam kilka rund i dopiero teraz ja siadam, także...
Dobra.
Przepraszam za ten słaby performance. Już pozdrawiałem właśnie.
Nie podkraca.
No mida skraca, no kurwa. Tak bez niczego, ty.
Po prawej, na Standard.
prawej blisko.
Naklejka.
Kurwa!
Kurwa, Saju naklejki
Saju tam naklejkę ładuje.
Strobią mi to. Może no. Kurwa!
Chuj, idę plantować. Ale bym mu kurwa rozjebał ryj, nie? Za coś takiego. Ale że...
Ten był przed B dawno temu.
Ej, Po prawej chyba na midzie był.
Tak, możliwe, on był przed B dawno temu.
Sprawdzam.
Clear. Mógł na B wyjść.
Ja zająłem. Ja mam cały atras.
Jest jakaś lepsza broń?
A, wchodzi.
O kurwa.
S K, S K, S K, S K, prawo, Saju!
Saju!
Kurwa!
Gdzie ty biegniesz?
Chuja lawa od
Dzisiaj mogę sobie luźno, luźno popyrkać.
Ja rozwalam tego
Jest z prawej, jest z prawej na ścianie. Jak chuj. Już nie raz tak zrobił.
Palę.
Kurwa! Jeden na B.
Case Drop E U, najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach, mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę, najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet do stu złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop E U, otwiera skrzynki za P S C, Blik, S M S lub przelew. Link w opisie, polecam.
Tu oznaczyłem. O, Piotrek. Ja widzę, co ty odkurwiasz tu.
No przecież miał reloada.
Spalę ci respa, dojeżdżaj tam. Palaczka sobie.
ja ci z kamerki mogę trzymać to i to.
No chyba
One enemy remaining.
Mam wrażenie, że będą wiedzieć, gdzie jestem. A mać.
Do prawej proszę.
A W P leży przy respie.
Musisz coś zobaczyć, patrz tutaj. Zobacz. Tutaj co, co ta pani robi, zobacz i powiedz mi, czy ty byś tak dała radę tak samo, zobacz. Poczekaj, poczekaj. Nie odpowiadaj, dopóki nie zobaczysz.
No ale krótkim też możesz poćwiczyć. To, że nie masz długiego języka, to nie znaczy, że tego, nie? Z facetami jest tak samo. Jak nie masz długiego, no to trzeba mieć technikę.
Zespół Tourette'a to jest jakby zespół zaburzeń o podłożu takim neurorozwojowym, na który składa się zespół tików i ruchowych, i głosowych.
Kurwa! Jeden...
Tik, na przykład ruchowy, jest wywołany skurczem mięśni, objawia się na przykład klaskaniem, skakaniem.
Mamy tutaj tiki proste i tiki złożone. Do prostych na przykład należy tak, mruganie czy takie proste ruchy głowy. Do tików złożonych to są całe sekwencje ruchów, które mogą sprawiać wrażenie ruchów tak jakby robionych specjalnie.
Zespół Tourette'a, choroba neurologiczna, nic złego, nic negatywnego, same pozytywy.
Kurwa! Nie!
Pod heavenem Sowa i dwóch long.
O!
Pod heavenem? Pod heavenem standard.
Saju, masz ścianę, masz ścianę longa postawić.
I dwóch long będzie raczej.
Postaw ścianę longa.
O,
Motherfucker!
Spalają ścianę, patrz coś to.
Motherfucker! Motherfucker!
Jezu, Paweł, ale ty jesteś kurwa za mądry dla tych
Kurde, no ja bym powiedział, żeby ścianę postawił na banan, ale przecież że Paweł jest za mądry.
Chuja tam powiedziałeś.
Powiedziałem ściana postaw na, na banan, kurczę, i, i mówią, że Saju, jaki ty jesteś mądry.
i, Taskover, ty powiedziałeś, ty jeszcze ścianę postawiłeś, kurwa się zesrałeś tam. Wbiegli ci na bez, wyjebałeś się za zero, kurwa nie komentuj.
Kurde, stary, bez, bez mojej podpowiedzi byś nawet kloca nie postawił.
Wyjebałeś się za zero, nie, Nie komentuj.
I jeszcze i wymyślasz. Ja jestem in-game leader.
Ten Paweł. No zobacz na Evrona. Myślisz, jakby gębę pokazał, to by miał... No,
Nie no, Evron jakby pokazał kamerkę, to...
Nie. No to mogłoby się skończyć banem ogólnie, permanent.
Couple of times on a couple of different videos, and I'm not quite sure this is real, and I just want to see what's up.
Co jest?
Ooh.
<laughs> Ale że jak to, że kola i Mentos, że to wybuchnie?
Ja pierdolę. Indie. Co jest?
Ale to sobie wygrywa teraz, masz heala już.
No charges left.
Jak to wygrasz, to dam ci kurwa dupy.
One enemy remaining.
Oho.
Broni na raz! A jednak nie.
No nie, no.
Ale już tam kurde miał sucho w dupie Patitek po tym pierwszym fragu, nie?
Ale to jest...
Ale jak zamilkł, ja poczułem tę suszę w dupie Patitka, wiecie?
że... Drzecie papy znowu, jak mam klacza, nie?
You for the ten thousand dollars, but you know what would really make these insults?
She... She said my name.
There's a hundred and four.
Are you winning, son?
Okay, J B yourself, thank you for the ten thousand dollars, but you know what would really make these insults?
She... She said my name.
No dobra.
Jest, na psie, na psie jest.
To chuj, pikuję go, pikuję go, poczekaj.
Dobra,
Nie, nie, ja go pikuję. Jo, jolo.
Pikuj. Jest cały czas na psie.
Chujowo, nie?
Teraz.
No chujowo wyszło.
Za dwójką chyba.
Kurde.
Nie, no flesza dałeś takiego, no.
Jak Miałem flesza.
Nie,
tak, ale...
On nie zabił gościa w
No, no.
Moje, no, no tak. No. Essa. Essa!
Na besie, na górze.
Essa, byku!
Jest, jest, jest.
Tak, dobrze, wczoraj sobie omówiliśmy wszystko, dzięki temu wygramy wszystko.
Tak. Dzisiaj omówiliśmy sobie, że naszym największym problemem był płacz Izaka, dlatego dzisiaj każdy miał konia zwalić przed grą, żeby nie było płaczu. I oczywiście tylko Izak nie zwalił.
No, no ja nie mogłem, no byłem z Lusią na spacerze, no gdzie tam będę?
<laughs> Gdzieś tam... Nie, jakby cię policja w krzakach zapała, na spacerze z córką.
ja Nie, no weź się, no.
I jakby, I jakbyś się tu...
Ale streamer wali konia w krzakach.
Czujecie, czujecie jakby Izak się tłumaczył? No bo miałem... Obiecałem chłopakom, że zwalę, żeby nie płakać na streamie. Oni tak, tak.
Pokazywał, pokazywał konwersację naszą na Facebooku jako dowód.
tak, tak, panie Tak, tak, panie Skowerski, zapraszamy do furgonetki.
Bałem tego ulta, żeby to w końcu zagrać, a ty użyjesz go mając trzy na pięć i...
no ja wiem, Nie, no tak, ja, ja zgadzam, no też była głupota, co zrobiłem, no. Ja mówię, że to
I teraz powiem się, czy do tych wszystkich sytuacji by dzisiaj doszło, gdyby Izak zwalił konia przed tym meczem, jak myślicie?
No nie, no, ale... No...
Doszłoby czy nie? Ale nie!
Oczywiście, żeby doszło, oczywiście, żeby doszło.
No nie wiem, no nie wiem.
Ale, no ale kurde, no popełniamy błędy, nie wiem, staram się wyciągnąć wnioski po prostu, no i tyle, no.
No tak.
Głębiej trochę. Chuj, teraz dobrą widoczność, widzę aż do respa.
Mhm.
Ej, podchodzę.
To przejdę przez tego smoka może do respa.
Możesz, tylko mogę lewo, nie?
Cofasz?
Plec, kostek chciał ci wsadzić, ty!
Okno, okno.
Te dwóch na midzie stoją wcelowani.
Gdzie, w respie czy co?
Tak.
W respie byli, tak?
<laughs> Tak. Co za boty.
No ale nie zabiłem, nic mu nie dałem, dwóch długa. Nie wierzę.
Nadałeś głowy jeszcze ty przez Pewora. LOL. Gdybym Pewora trafił, to by zabił dwóch, nie?
Góra. Do B S idą.
Dwóch góra.
Pułapkę się wjebał jeden.
Kula mi się zbugowała, co jest?
Jeszcze jeden na B S-ie. Znaczy na górze, na górze.
Na heavenie w rogu jest.
Tak, tu.
B S jeden.
Nie mam kuli!
Co ty Co ty?
na dół. Co się stało?
Co on zrobił, ty?
Ale on zresetował kompa niechcący chyba.
Gość mówi...
Jakiej kuli nie ma?
No kurwa.
Co się stało z Pawłem?
O, witamy.
Saju?
Nie mam kuli.
Ja pierdolę. Nie mam kuli, chuj.